Chciałbym pokazać pilarkę, którą posiadam od 4 lat. Jest to pilarka Shindaiwa 501 SX. Chcę ją pokazać dlatego, gdyż okazała się piłą bardzo niezawodną. Może po niej nie widać, bo ja o nią tam generalnie dbam, ale ona przepaliła już potężne ilości paliwa, wyrobiła i u mnie, i nie u mnie, i bardzo duże ilości drzewa. I piła praktycznie bez żadnej awarii, jakieś tam pierdoły. Tu na przykład się przekręciłem przykręcenie filtra, a założyłem śrubkę na imbus. Pierdoła. Przez te lata był wymieniany jedynie filtr paliwa, a piła przepaliła około 150, może 200 litrów benzyny. Piła jest całkowicie zimna, jest grudzień. Odpalimy ją i tutaj potniemy kawałek sosny. Pokażemy, jak ona pracuje. Sanie, odprężnik i lecimy z koksem. Cyk. No teraz już na ciepłym to powinna odpalić.
Jest nowy łańcuch, więc się poluzował, muszę go naciągnąć. No, tak to chodzi. Czyli jak widać, bez żadnych tuningów, fabryczna. Wystarczy ostry łańcuch i ona sobie tnie bez problemów. Wiadomo, sosna nie jest jakimś tam twardym drzewem, ale to nie jest też mokra sosna, to już jest sosna sucha. Dzięki.